W jego organizmie znaleziono eliksir stosowany w czarnej magii.
Kogoś zaczął boleć brzuch, ktoś zwymiotował. Czy obiad był nieświeży?
Sceny zbrodni w R M F F M.
Sceny zbrodni powracają po powyborczym zamieszaniu i dzisiaj zajmiemy się dwoma szokującymi historiami. W tych przypadkach trucizna odegrała kluczową rolę.
Została ona użyta w zupełnie inny sposób i ze skrajnie różnych powodów, jak popatrzymy na obie te sprawy kryminalne.
Po dwudziestej pierwszej sprawa torsu wyłowionego z Tamizy to jedno z najdłuższych śledztw w historii Wielkiej Brytanii. Tropy w tym przypadku prowadzą do tajemniczych afrykańskich rytuałów.
A zaczniemy od bardzo świeżej sprawy kryminalnej z Haiti, ze świeżymi pierogami w roli głównej.
Sceny zbrodni w R M F F M.
Przenosimy się do Haiti. To jeden z najbiedniejszych krajów świata. Jak wynika z szacunków, aż osiemdziesiąt siedem procent mieszkańców żyje w skrajnym ubóstwie. Aż połowa Haitańczyków wymaga pomocy humanitarnej. Według raportów tylko w sześciu krajach świata jakość życia jest niższa niż właśnie w Haiti.
Haiti to też jedno z najniebezpieczniejszych państw świata. O takich krajach mówi się państwo upadłe. Tak naprawdę nie rządzi legalnie wybrana władza, parlament, prezydent, rządzą gangi. Aktualnie do wielu dzielnic stolicy Haiti, Port-au-Prince, nie wkracza w ogóle policja. Tymi dzielnicami rządzą rywalizujące ze sobą grupy przestępcze.
Według szacunków na terenie Haiti istnieje około dwustu gangów. Te największe, kilkanaście, działa w rejonie stolicy i podlega im nawet osiemdziesiąt procent obszaru Port-au-Prince. Kontrolują wiele instytucji, takich jak więzienia, główne lotnisko w stolicy, wiele budynków rządowych. Kontrolują także drogi dojazdowe do głównych metropolii.
Gangsterzy są lepiej opłacani niż policjanci, są lepiej wyposażeni i lepiej zmotywowani. Nie obawiają się nikogo i niczego, może poza swoimi szefami. Wojny gangów sprawiają, że nigdy nie można być pewnym, czy do domu, ze szkoły, czy z pracy wróci się całym i zdrowym. Ofiarami walczących przestępców często padają osoby postronne, przypadkowi piesi czy kierowcy, a nawet dzieci.
Raport O N Z opisuje jeden z najbardziej brutalnych procederów i najbardziej dochodowy dla tamtejszych gangów – handel organami. W haitańskich miastach nie trudno jest trafić na porzucone, okaleczone zwłoki, pozbawione organów.
Gangi kontrolują kliniki, w których leczą się bogaci i na zlecenie tych placówek zdobywają poszukiwane organy do przeszczepów.
W takiej rzeczywistości próbowała sobie radzić uliczna sprzedawczyni pâtés. Pâtés to rodzaj pierogów, taka haitańska odmiana empanadas, smażone na głębokim tłuszczu, nadziewane najczęściej mięsem, ale też serem czy innymi farszami. Personalia tej kobiety objęte są ścisłą tajemnicą. Wiadomo jedynie, że mieszkała na przedmieściach stolicy Haiti w miejscowości Kenscoff.
Sprzedawczyni znana była doskonale ze swoich pierogów. Na jej ulicznym straganie od lat zaopatrywali się okoliczni mieszkańcy. Z wieloma klientami znała się osobiście. Wiedziała, jakie nadzienie w pâtés najbardziej lubią, z niektórymi była po imieniu. Znała nie tylko tych dobrych mieszkańców, także tych, którzy należeli do gangu. I oni chętnie zatrzymywali się przy jej straganie w porze obiadowej.
Pâtés gotowała osobiście, kleiła ręcznie, przygotowywała nadzienie, dbała, by pierogi zawsze były świeże i smaczne. Miała doskonałą opinię. Biedna dzielnica, więc zarobki na sprzedaży nie były wielkie, ale wystarczały, by jakoś wiązać koniec z końcem.
Bieda nie była jednak największym zmartwieniem kobiety. W wojnie lokalnych gangów zginęli jej krewni, przypadkowe ofiary grupy Viv Ansanm. Sprzedawczyni pierogów zmuszona była patrzeć w oczy zabójców członków jej rodziny, gdy zaopatrywali się na jej stoisku.
Wiedziała, co zrobili, wiedziała, kim byli, a jednak uśmiechała się serdecznie do nich. Traktowała ich jak zwykłych klientów, może nawet z większym szacunkiem, ale nie wynikał on ze strachu przed nimi, a z planu, który rodził się w jej głowie. Planu zemsty. Jimmy Cherizier przyszedł na świat trzydziestego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Wychowany w tym ubogim kraju, w mieście Delma, na przedmieściach stolicy, stał się twardy. Początkowo jednak miał wielką ambicję zwalczać wrogów społecznych. Chciał walczyć z gangami. Zapisał się na szkolenie policyjne, został funkcjonariuszem, wysyłany był głównie do tłumienia zamieszek i już wtedy odznaczał się podobno niezwykłą brutalnością. Najwyraźniej w tym chwiejnym politycznie zakątku świata doszedł do wniosku, że tylko silna ręka może poradzić sobie z tak wieloma brudnymi rękami.
Po latach służby zdołał awansować do elitarnej jednostki haitańskiej policji. Wysyłano go do najkrwawszych zbrodni i najpoważniejszych przestępstw związanych z gangsterką. Niestety, już później, po ciemnej stronie mocy, brał udział w co najmniej kilku masakrach ludności Haiti.
Ale gdy jeszcze był w policji w dwa tysiące osiemnastym roku, nakazał podpalić ponad czterysta domów w dzielnicy La Saline. Wtedy śmierć poniosło ponad siedemdziesiąt osób.
W grudniu dwa tysiące osiemnastego został z policji wyrzucony, a Departament Stanu U S A za udział w tej masakrze wprowadził sankcje przeciwko Cherizerowi. Oskarżany jest też o udział w masakrze w Grande Ravine w dwa tysiące siedemnastym roku. Zginęło wówczas dziewięć osób. Już po tym, jak zostawił mundur, podkreślamy.
Obwołał się wodzem plemiennym, a bojowników swojego plemienia używał, by zdobywać wpływy w haitańskim świecie przestępczym. Nakazał kolejną masakrę w Bel Air w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Stał się jedną z najbardziej wpływowych i najbardziej brutalnych postaci Haiti. Zdołał podbić i zjednoczyć chaotyczne, drobne organizacje przestępcze, a ostatecznie w dwa tysiące dwudziestym roku wystąpił w telewizji i ogłosił, że stanął na czele dziewięciu najpotężniejszych gangów działających w Port-au-Prince. Został liderem organizacji znanej jako G dziewięć Rodzina i Przyjaciele.
Faktycznie kontrolował niemal całą stolicę Haiti. Wezwał obywateli do poparcia go w walce z nieuczciwymi politykami i zachłannymi bogaczami. Postulował, żeby to jemu oddać władzę, żeby rząd utworzyli jego gangsterzy, że tylko tak zdoła przywrócić pokój w kraju i zwalczy korupcję.
Stanął na czele rebelii przeciwko rządowi, nawoływał do krwawej rewolucji, postulował, by premier ustąpił. Zagroził, że jeśli jakiś hotel da schronienie ówczesnemu premierowi, ten hotel zostanie spalony i zrównany z ziemią.
Pseudonim Barbecue otrzymał od swoich podwładnych. Podobno był szczególnie okrutny dla wrogów. Często rozkazywał spalić ich żywcem. Także kobiety i dzieci. W płomieniach na jego rozkaz ginęły całe rodziny. Zdaniem haitańskich portali, widok płonących ciał miał go w jakiś sposób upajać.
To jedna z wersji. Druga mówi, że ten pseudonim otrzymał na długo zanim stanął na czele gangów. Koledzy nazywali go tak, gdyż jego mama sprzedawała na ulicznym straganie smażonego kurczaka.
On sam podobno woli się nazywać Robin Hoodem. Uważał się za kogoś, kto jak ten legendarny łucznik walczył z szeryfem w imię szlachetnych przesłanek wolnościowych. Podobno Barbecue nigdy się nie uśmiecha. Chętnie pozuje na tle zamaskowanych ludzi z karabinami.
I to właśnie ten najbardziej znany gangster Haiti oraz znana tylko garstce klientów uliczna sprzedawczyni zmierzyli się w pojedynku na śmierć i życie.
To właśnie gang Jimmy'ego Barbecue Cherizera, banda o nazwie Viv Ansanm, przeprowadziła masakrę, w której zginęło kilku przyjaciół i kilku członków najbliższej rodziny tej handlarki pierogami.
Nie była w stanie przestać myśleć o zemście, ale wiedziała, że najlepiej smakuje ona na chłodno. Cierpliwie czekała na okazję.
Gdy dowiedziała się, że gangsterzy z tej morderczej organizacji stołują się na jej straganie, wiedziała, co robić. Częstowała ich swoimi najsmaczniejszymi wyrobami, wkupywała się w łaski zabójców, nie żałowała im komplementów, dziękowała im nawet za to, że tak skutecznie pilnują bezpieczeństwa w sąsiedztwie. To trwało tygodniami. Wzbudziła w ten sposób zaufanie gangsterów.
Pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku przygotowała potężną dawkę swoich najsmaczniejszych pierogów. Te jednak zaprawiła mocną trucizną. Dokładne szczegóły nie zostały upublicznione. Sprawa ta jest obecnie w toku. Śledczy chronią personalia handlarki oraz okoliczności jej działań. Z nieoficjalnych doniesień haitańskiej prasy wynika, że trucizną był przemysłowy środek do zwalczania owadów. Niezwykle skuteczny.
I ta miła pani od pierogów zaoferowała gangsterom z Viv Ansanm większą porcję niż zwykle. Określiła to jako dar serca dla gangu od wdzięcznej mieszkanki Kenscoff. Przestępcy poczęstowali pierogami zgodnie z życzeniem sprzedawczyni także swoich kolegów. Tylko szybko, póki ciepłe i smaczne. Gangsterzy hojnie ucztowali na jej koszt. Pates były przepyszne, jak zwykle.
Ale już po kilku minutach tajny składnik zaczął działać. Kogoś rozbolał brzuch, ktoś zwymiotował. Czyżby jednak obiad był nieświeży? Kiedy objawy się zaostrzyły i pojawiły się u kolejnych gangsterów, zdecydowali się wezwać pogotowie. Ale zanim karetki dotarły na miejsce siedziby ich gangu, większość przestępców nie żyła. Pozostali konali w potwornych męczarniach. Ofiarami zatrutych pierożków padło aż czterdziestu gangsterów.
Sprzedawczyni pates sama zgłosiła się na policję. Przyznała się do otrucia gangsterów, wyjawiła, co ją do tego pchnęło. Nie mogła wybaczyć im tych wszystkich zabójstw, gwałtów, brutalnych pobić, podpaleń, a w szczególności nie mogła wybaczyć zamordowania jej najbliższych. Nie wiadomo, czy postawiono jej zarzuty kryminalne. Na początku maja bowiem gang Viv Ansanm oraz gang Gran Grif zostały uznane przez Departament Stanu U S A za organizacje terrorystyczne. Cytujemy, zabijały i zabijają ludzi na Haiti.
Kobietę objęto ochroną. Policjanci uznali, że pozostali przy życiu gangsterzy prędzej czy później dowiedzą się, kto stoi za tym krwawym obiadem.
I spróbują ją dopaść. Pani od pierogów wyjechała z Kenscoff.
W ostatniej chwili, wkrótce po jej wyjeździe, dom, w którym mieszkała, został podpalony, spłonął doszczętnie.
W grudniu ubiegłego roku bardzo głośno było o masakrze seniorów w stolicy tego kraju. Z rąk gangsterów zginęły wtedy co najmniej sto osiemdziesiąt cztery osoby.
Uwaga, powód? Szef gangu uznał, że za chorobę i śmierć jego syna odpowiada jakiś czarownik voodoo, który rzucił zły urok na chłopca. Starsi mieszkańcy stolicy byli rozstrzeliwani i zabijani maczetami na oczach swoich rodzin.
Za moment w kolejnej historii przeniesiemy się do Londynu. Szokująca zbrodnia według śledczych była spowodowana tajemniczymi obrzędami i czarną magią.
Sceny zbrodni w R M F F M.
W scenach zbrodni przenosimy się do dwudziestego pierwszego września dwa tysiące pierwszego roku. Wówczas świat wciąż był w wielkim szoku po zamachach terrorystycznych z jedenastego września w U S A. Atmosfera strachu, niepokoju, napięcia udzielała się w każdym miejscu na ziemi. Przypomnijmy, w efekcie tej tragedii zginęło prawie trzy tysiące osób.
W Londynie dwudziestego pierwszego września dwa tysiące pierwszego roku Aiden Minter przechodził mostem nad Tamizą, spieszył się na spotkanie biznesowe po drugiej stronie rzeki. Wówczas jeszcze nie wiedział, że ten dzień zmieni jego życie na zawsze. Przez lata będzie borykał się z zespołem stresu pourazowego.
Niedaleko Globe Theatre dostrzegł, jak wówczas sądził, manekin krawiecki, niesiony przez przypływ. Po chwili okazało się, że to nie manekin, a tułów martwego, czarnoskórego chłopca. Służby wyłowiły ciało z wody, było potwornie okaleczone. Ręce i głowa zostały odcięte. Amputowanych kończyn nigdy nie udało się zlokalizować.
W mediach pojawiły się doniesienia na temat tego szokującego odkrycia. Śledczy poprosili o jakiekolwiek informacje, które pomogą w identyfikacji chłopca. Dzięki temu możliwe będzie również złapanie i ukaranie sprawcy tej wstrząsającej zbrodni.
Podczas sekcji zwłok oszacowano wiek zmarłego od czterech do ośmiu lat. Chłopiec miał na sobie jedynie jasno pomarańczowe spodenki. Jak wspominaliśmy, jego kończyny zostały amputowane. Nie zlokalizowano innych ran. Szacowano, że ciało mogło znajdować się w wodzie aż dziesięć dni. Przyczyna śmierci – rany szyi.
Analiza treści żołądka przyniosła szokujące informacje.
Chłopiec przed śmiercią zjadł bardzo dziwną mieszankę stworzoną z mielonych kości, złota, kwarcu i gliny rzecznej. Według ekspertów ta tajemnicza mikstura została spalona przed podaniem dziecku. Dodatkowo natrafiono na pozostałości trujących roślin, paraliżujących i halucynogennych. W żołądku znaleziono również ślady syropu na kaszel.
Pytanie, czy dziecko najpierw zostało odurzone tym lekiem przed podaniem trucizny. Z pewnością ofiara nie była przed śmiercią głodzona czy torturowana. Mimo wielu apeli i zgłoszeń od Brytyjczyków nie udało się ustalić tożsamości chłopca. Śledczy nadali mu więc imię Adam.
Przeszukując Tamizę, natrafiono również na świece i prześcieradło. Czy te przedmioty miały jakiś związek ze sprawą? Tego nie udało się ustalić, ale według ekspertów wszystko wskazywało na to, że chłopiec padł ofiarą morderstwa rytualnego.
Potwierdzały to również inne dowody. Na podstawie dokładnej i żmudnej analizy materiału zabezpieczonego w układzie pokarmowym i badań kości chłopca ustalono, że pochodził on z Nigerii, dokładnie z okolic miasta Benin, niedaleko Zatoki Gwinejskiej. Według naukowców Adam przebywał w Wielkiej Brytanii zaledwie kilka dni lub kilka tygodni przed śmiercią. Spodenki, które chłopiec miał na sobie w chwili wyłowienia z rzeki, stanowiły bardzo ważny trop. Jak się okazało, były one sprzedawane wyłącznie w kilku sklepach i to na terenie Niemiec.
Ich jasno-pomarańczowy kolor miał potwierdzać tezę rytualnego morderstwa Muti. W tym obrzędzie kolor czerwony symbolizuje zmartwychwstanie. To znaczy, że zabójca, spokrewniony prawdopodobnie z chłopcem, przepraszał jego duszę za odebranie mu życia. Jednocześnie modlił się o to, aby ponownie wrócił on na ziemię. W niektórych tradycyjnych wierzeniach na terenie południowej Afryki części ciała dzieci są niezwykle cenne, traktowane jako święte. Dlatego właśnie najmłodsi padają ofiarą takich rytuałów, aby pozyskać do mikstur cenne składniki, które mają szczególną moc.
Według śledczych podobne motywy mogły stać za zabójstwem Adama. Tajemnicza treść żołądka chłopca została zidentyfikowana jako eliksir stosowany w czarnej magii. Przypomnijmy, były to małe gliniane kulki, w których znajdowały się między innymi cząsteczki złota i mielone kości. Najbardziej prawdopodobna wersja wskazuje na to, że chłopiec został złożony w ofierze bogini Oszun. W wierzeniach Jorubów z Nigerii ta bogini symbolizuje wodę, czystość, płodność i miłość.
Za informacje prowadzące do skazania zabójców chłopca oraz pomagające w identyfikacji Adama ufundowano nagrodę w wysokości pięćdziesięciu tysięcy oraz dwóch i pół tysięcy funtów.
W poszukiwania zaangażował się nawet były prezydent R P A, laureat pokojowej Nagrody Nobla Nelson Mandela. W przemówieniu transmitowanym w sporej części Afryki powiedział: ustalenie prawdziwej tożsamości chłopca jest kluczowe dla pomyślnego zakończenia śledztwa prowadzonego przez policję.
Do przełomu doszło w dwa tysiące drugim roku. W lipcu pracownicy opieki z Glasgow interweniowali w domu Nigeryjki Joyce Osagiede. Miała ona zaniedbywać dwójkę swoich córek. W trakcie przeszukania mieszkania kobiety natrafiono na dziecięce ubrania tej samej marki jak pomarańczowe spodenki chłopca wyłowionego z Tamizy. Przypomnijmy, te ubrania były dostępne tylko w Niemczech.
Śledczy dość szybko połączyli te dwie sprawy. Dzięki jednemu zapisanemu numerowi w telefonie kobiety rozbili siatkę przemycającą ludzi do Europy. Ale to dopiero początek ustaleń policji.
Mimo tego, że Joyce Osagiede odmówiła składania zeznań i została deportowana do Nigerii, po jakimś czasie udało się ustalić, że do końca dwa tysiące pierwszego roku mieszkała ze swoimi córkami w Hamburgu i to ona latem dwa tysiące pierwszego roku opiekowała się zmarłym chłopcem, Adamem. Kupiła też mu spodenki, w których wyłowiono go z Tamizy. Joyce Osagiede w dwa tysiące dwunastym roku powiedziała brytyjskim dziennikarzom, że przekazała chłopca, którego policja nazywała Adamem, niejakiemu Bawa.
Zrobiła to, gdy mieszkała jeszcze w Hamburgu. W rzeczywistości Bawa to Kingsley Ojo, którego policja obserwowała od dwa tysiące drugiego roku. To jego numer Joyce miała zapisany w telefonie. W mieszkaniu mężczyzny znaleziono rozmaite przedmioty wykorzystywane w rytuałach juju, między innymi czaszkę szczura. Zawartość niektórych paczuszek, na które trafiono w jego mieszkaniu, była podobna do tego, co znaleziono w żołądku zamordowanego chłopca.
Natrafiono również na przerażający film przedstawiający pozorowane rytualne zabójstwo na dorosłym mężczyźnie. Nie znaleziono jednak żadnych dowodów łączących Ojo z zabójstwem Adama. Kingsley Ojo trafił jednak do więzienia za posługiwanie się fałszywymi dokumentami i przemyt ludzi. Grupa przestępcza, której przewodził, sprowadzała do Europy kobiety do domów publicznych. Kingsley Ojo i Joyce Osagiede przez jakiś czas dzielili to samo mieszkanie w Londynie.
Inspektor prowadzący sprawę przypuszczał, że Ojo nie zamordował osobiście chłopca. Najprawdopodobniej był kurierem, który dostarczył Adama do ludzi, którzy popełnili tę szokującą zbrodnię. Zacytujmy słowa inspektora Willa O'Reilleya.
Uważamy, że Joyce Osagiede jest ściśle zaangażowana w sprawę Adama. Jej głównym wspólnikiem w tym kraju był Ojo. Uważamy również, że pomógł jej wjechać do naszego kraju.
Joyce Osagiede dwukrotnie błędnie wskazała prawdziwą tożsamość Adama. Jednego z chłopców udało się odnaleźć całego i zdrowego w Hamburgu. W dwa tysiące dwunastym roku przekazała dziennikarzom B B C, że dziecko, którym opiekowała się przez jakiś czas, to Patrick Erabor. Do dzisiaj nie udało się potwierdzić tej informacji. Joyce w trakcie wspomnianej rozmowy zmagała się od jakiegoś czasu z problemami psychicznymi. Trudno określić wiarygodność jej wypowiedzi.
Nie uda się już ponownie z nią porozmawiać ani jej przesłuchać, bo zmarła w dwa tysiące dwudziestym roku. Według śledczych to Kingsley Ojo jest kluczem do rozwiązania tej zagadki. To on najprawdopodobniej wie, kto stoi za zabójstwem chłopca wyłowionego z Tamizy. Do dzisiaj tożsamość Adama pozostaje tajemnicą. W dwa tysiące szóstym roku chłopiec został pochowany w anonimowym grobie na cmentarzu w Londynie.
Sceny zbrodni w R M F F M.